To jest NiUS Radio. Znajdź nas na www.newsradio.pl.
Dzień dobry, Michał Nakoniczewski, NiUS Radio. Jest moim gościem w studiu dzisiaj pani Ewelina Konarska-Michalczyk, doktorantka Szkoły Doktorskiej Uniwersytetu Szczecińskiego oraz ambasador marki Grupy Azoty Police z ramienia naszego uniwersytetu. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana i państwa bardzo serdecznie.
Dzisiaj rozmawiamy właśnie o programie ambasadorskim, ale na początek mam pytanie do pani, no bo jednak bycie ambasadorem marki na uniwersytecie to jednak musi być w jakiś sposób z pewnością dosyć na pewno niełatwe, ale też i stawiające przed wieloma wyzwaniami zajęcie.
Mhm. Mhm.
Czy zatem dlaczego zdecydowała się pani na zostanie ambasadorem marki, na podjęcie tego wyzwania?
Mhm.
No jednak musi się w tym kryć pewnie jakaś pasja, jakaś chęć kontaktu właśnie ze studentami, pośredniczenia w tym, prawda?
Mhm. Tak, dokładnie. Generalnie w ogóle budowa wizerunku, tak, i marki, i jednostek, i indywidualnych osób jest od bardzo dawna w moim kręgu zainteresowań. Na ten temat robię pracę badawczą. Ten temat staram się poruszać też w czasie wykładów. Przez wiele, wiele lat pracowałam również w zakresie jak gdyby budowania marki jednego z urzędów na naszym regionie. Promocja, przekazywanie osobom z regionu, ale też i pracownikom dobrych jak gdyby informacji na temat danej jednostki. To jest bardzo popularne i bardzo powszechne, ale bardzo też potrzebne w obecnych czasach, tak? Kiedy mamy takie czasy, wiadomo, bardzo medialne, no jednak trzeba troszeczkę wyjść do tych ludzi, tak, poprzez właśnie pokazywanie, czym się zajmujemy i że w ogóle istniejemy na rynku, bo to, że zakłady chemiczne w Policach istnieją od wielu, wielu lat, jako jeden z niewielu chyba takich większych zakładów prosperują bardzo dobrze, no sporo z nas, mieszkańców Szczecina, ma taką świadomość, ale tak naprawdę dokładnie, czym te zakłady chemiczne się zajmują, że mają tak szeroką ofertę i są tak nowoczesne i cały czas jak gdyby idą do przodu, tak? No mało kto z nas wie. A szczególnie studenci, podejrzewam. <laughs>
Tak jak wspomniała Pani, ma już Pani pewne doświadczenie w pracy administracyjnej, ale z tego co wiem, również w prowadzeniu własnej działalności jest Pani również laureatką konkursu na stypendium doktorskie. Zmierzam do tego, że to jest dopiero świeża sprawa. Przecież od zaledwie miesiąca jest Pani ambasadorką marki Grupy Azoty Police, wyłonioną właśnie w ramach czwartej edycji, przepraszam, szóstej edycji, tak, szóstej edycji programu.
Szósta edycja już, tak. <laughs>
Chciałem zapytać przez to, czym trzeba się wyróżnić, żeby przejść przez wszystkie etapy programu? Na pewno to też nie jest łatwe, żeby zostać ambasadorem, prawda?
Ile było zgłoszeń, to niestety nie mam takiej wiedzy. <laughs> Było na pewno takie standardowe etapy, tak? Czyli najpierw trzeba było zgłoszenie wysłać, swoje CV. No, z tego co wiem, to moje CV wygrało moim <laughs> doświadczeniem głównie, tak? Ponieważ faktycznie wiele lat i wiele też i artykułów poświęcam właśnie temu wizerunkowi i budowaniu w ogóle marki, w ogóle samej rekrutacji, zarządzanie zasobami ludzkimi, employer branding, to ze sobą jest wszystko powiązane, tak? Promocja, PR. Czyli pierwszy etap to tradycyjnie wysłanie formularzy zgłoszeniowych, wysłanie CV, życiorysu, listu motywacyjnego, a następnie zostałam zaproszona na rozmowę kwalifikacyjną. Rozmowa była bardzo sympatyczna, dosyć długa i bardzo szczegółowa. Były różne pytania, między innymi właśnie o to, jak sobie wyobrażam to stanowisko, o to, jakie plany bym miała jako ambasador marki. Ja w związku z tym, że byłam wcześniej już też ambasadorem innych marek, no to generalnie wiedziałam mniej więcej, czego też i dla tej marki chcę, tak? Dla tej marki osiągnąć, w jakim kierunku iść i co mogę zaproponować. No i następnie otrzymałam po jakimś terminie telefon z zaproszeniem na kolejną rozmowę i już na ewentualnie podpisanie umowy i później już dostałam potwierdzenie faktycznie podpisania umowy, tak? Czyli wyboru spośród kandydatów. Okazało się, że jeszcze jedna osoba została wybrana od nas na naszym terenie, tutaj z Polic, to jest koleżanka z Zachodniopomorskiego Uniwersytetu Technologicznego. Ona bardziej z ramienia tutaj branżowego, czyli z chemii. Ja tu bardziej z ramienia właśnie takiego rekrutacyjnego i wizerunkowego. <laughs>
Właśnie, jak już wspomniała Pani, ma Pani spore doświadczenie jako ambasadorka marek. Zatem jaki jest Pani pomysł na ambasadorstwo teraz właśnie podczas Pani kadencji na Uniwersytecie Szczecińskim?
No na pewno chciałabym promować jak najbardziej tą markę wśród naszych studentów tutaj na uniwersytecie, tak? Ponieważ no tak jak na chemii właśnie, koleżanka ma o tyle ułatwione zadanie, iż no tam jest dużo osób, które no kojarzą jednak zakłady chemiczne, wiedzą, czym one się zajmują, tak? One są teraz bardzo popularne, że tak powiem, ich działalność, ale pod względem bardziej chemicznym, rolniczym, chemicznym, tak? Może nie do końca związane z naszymi kierunkami, które są prowadzone na Uniwersytecie Szczecińskim. Aczkolwiek okazuje się, iż to jest firma, która naprawdę w bardzo dobry sposób działa i oferuje bardzo dużo staży, praktyk. Niekoniecznie dla osób, które są związane stricte z chemią, tak? Ale na przykład dla administracyjnych kierunków, tak? Na jakieś produkcyjne stanowiska, ale też na techniczne, wiele, wiele innych. Warto zaglądać na stronę właśnie Zakładów Chemicznych w Police. Oni tam mają specjalną zakładkę dotyczącą staży, praktyk i myślę, że w ten sposób coś dla nas też i znajdzie, dla naszego uniwersytetu. Więc głównie chciałabym skierować w tą stronę tą działalność, tak, rozpropagowywania wśród naszych studentów, a wiem, że jest dosyć osób sporo chętnych nawet jechać na takie warsztaty do samej grupy Police, do samych zakładów, zobaczyć, bo jest też taka możliwość umówienia się wcześniej, tak, pojechania, zobaczenia, jak to wszystko wygląda na żywo.
Też jak pani wspomniała, że jednak to może bardziej ta branża chemiczna, ale przecież nie tylko. Pani jako mając doświadczenie w Instytucie Zarządzania właśnie, przecież teraz jako asystentka, przecież już wykładająca od <clears throat> 6 lat pani wspominała, prawda?
No tak, bo wcześniej jako doktorantka miałam zajęcia, prowadziłam również też z wizerunku, tak?
Mhm.
W ogóle temat mojej pierwszej pracy dotyczył wizerunku jednostek w sumie administracji publicznej. Bardziej w tym kierunku się kierowałam, ale teraz trochę rozszerzam już jak gdyby swoje badania, bo też o właśnie inne zagadnienia z zakresu employer brandingu. No i nie tylko jednostki administracji publicznej, tak? No tu akurat mam doświadczenie z jednostką biznesową. Jest to też bardzo ciekawe doświadczenie, a nawet może ciekawsze, bo to jest bardzo duża i dobrze prosperująca firma, więc fajnie dlatego też nabrać takie doświadczenie jak gdyby z drugiej strony tego ambasadora i zobaczyć, jak to wygląda w takiej dużej jednostce biznesowej. Bo tych ambasadorów jest więcej, w każdym oddziale z zakładów chemicznych są wybrani ambasadorzy. No i mamy ze sobą jakieś takie wspólne plany, wspólne cele, żeby propagować w tych naszych regionach tą firmę.
No właśnie, a wracając jeszcze do samego Instytutu Zarządzania, czy widzi Pani też możliwość dla studentów Instytutu, dla studentów zarządzania, odnalezienie się właśnie albo w programach ambasadorskich, albo w programach, które są właśnie proponowane przez samą firmę?
Mhm. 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 Oczywiście. Przede wszystkim bardzo dobrze to jest firma, która stawia na badanie i rozwój, tak? Zarządzanie. Nawet dzisiaj, szczerze mówiąc, mieliśmy pytanie na kolokwium o badanie i rozwój, ponieważ to jest teraz bardzo istotne, nawet budując kapitał ludzki, tak? Który jest bardzo popularny w zarządzaniu teraz, tak? Ponieważ no, pracodawcy są jak gdyby troszeczkę przez rynek też zmuszeni wychodzić do tych pracowników aktualnych, potencjalnych, ale też i tych przeszłych pracowników. I ta budowa kapitału ludzkiego, w ogóle zarządzanie zasobami ludzkimi jest dosyć popularnym kierunkiem i takim bardzo potrzebnym, rozwijającym się bardzo szybko, no i zważywszy na sytuację, która jednak się dzieje na rynku pracy cały czas i jest ona bardzo taka nie do przewidzenia. Widzę, że studenci właśnie, którzy są z kierunku zarządzanie, oni pierwsi się dopytują o to, czy mogą jechać właśnie do tych zakładów chemicznych, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Tam jest właśnie to centrum badawczo-rozwojowe, ale też dobrze zakłady chemiczne dbają o społeczną odpowiedzialność biznesu. To przecież jest jeden też z kierunków, które są badane, są gdzieś, no dużą uwagę zwracamy na to, żeby te biznesy, ale też i jednostki organizacyjne, nie tylko ze sfery państwowej, czy tam budżetowej, czy biznesowej. No wszyscy musimy troszeczkę jednak teraz zadbać zarówno o ekologię, jak i o człowieka.
Właśnie, jak wspomniała Pani o rynku pracy, ale też rynku pracownika i od czego o nim obecnie nie wiemy, a z perspektywy Pani jako doświadczonej już w tym, jako też jako ambasadorki, to są jakieś nowe rzeczy, których studenci powinni wiedzieć.
Mhm. Mhm.
Czym się różni obecny rynek pracy od tego, który być może uważamy za taki oczywisty, za ten, który byłyby sprzed lat. Tutaj właśnie zmierzam też do pytania właśnie, jak ta funkcja ambasadora marki jest potrzebna.
Mhm. Mhm. Ambasadora marki, na pewno ta funkcja jest potrzebna. Przede wszystkim, żeby no, w tym świecie medialnym, kiedy tych informacji otrzymujemy naprawdę bardzo dużą ilość. Nie zawsze to są dobre informacje, wiadomo, no one są czasem weryfikowane przez społeczeństwo, które działa, tak? No, bardzo wysoko mamy postawione nawet społeczeństwo informacyjne w naszym kraju.
Ja mam trochę doświadczenia, bo też robię badania po stronie niemieckiej, to mimo pozorom czasem na przykład sektor publiczny, no jednak w Polsce, powiem szczerze, że źle nie stoi, tak? No ale też i musimy budować tą markę, ponieważ no, gdzieś tam te stereotypy u nas zostają. Ludzie zaczynają być troszeczkę też bardziej chyba za bardzo przytłoczeni tymi informacjami, tą ilością informacji, które są z zewnątrz, które bardziej mają większą siłę przebicia. No my chcąc być na rynku, szczególnie jeżeli chodzi o jednostki biznesowe, no musimy też się pokazywać z tej strony, której no nam zależy, żeby się pokazać, żeby zweryfikować, żeby jednak przedstawić taką prawdziwą naszą twarz. To jednak musimy no, poprzez osoby, które będą nas promowały. Często to są osoby, które są w ogóle znane. No, możemy spotkać się, tak? Coraz częściej słyszymy ambasador marki, że to jest jakiś aktor, aktorka, sportowiec. No, każdy z nas myślę, że jest w stanie wymienić <laughs> jakichś ambasadorów marki, którzy nawet codziennie w telewizji występują i promują jakąś jednostkę. Jest to na tyle jeszcze nowe zagadnienie, iż chyba jest, mam nadzieję, interesujące i przyciągające uwagę, że te osoby odbierające właśnie taką reklamę inaczej zareagują niż na taką przeciętną reklamę, która jest no, przez nie wiadomo, może przecież nie wiadomo kogo to nie, ale przez takiego ambasadora, jeżeli jest jakaś marka promowana, myślę, że ma większy potencjał. Bo to jest osoba, która już wie, kogo reklamuje, która wie, jaki ma cel ta firma. No bycie ambasadorem już jakiejś jednostki daje większą taką odpowiedzialność, tak? No ciężko byłoby własną twarzą gdzieś firmować firmę, która w naszych oczach jest no taką niekorzystną firmą, tak? Ma takie niekorzystne działanie. A poprzez ambasadorów marki no jednak stwarzamy i przedstawiamy no taką dobrą stronę, pozytywną stronę naszej działalności, tak? Mam nadzieję, że każdy ambasador działa właśnie w takim swoim imieniu też również, tak? Firmując jakąś markę. Ja w zupełności mogę pod marką Grupy Azoty podpisać i jest mi miło, że mogę jak gdyby połączyć obydwie jednostki, które cenię bardzo, czyli Uniwersytet Szczeciński, bo jestem praktycznie całe życie prawie z nim związana, kończąc również tutaj studia. No i Grupę Azoty, o której też od dziecka gdzieś słyszałam, nawet przejeżdżając przez Police, no i widząc, że te zakłady tam stoją i cały czas jestem, mówię, pełna szacunku, że faktycznie firma bardzo dobrze prosperuje, ale też zwraca uwagę i na pracowników, bo wiem, że mają dobrze rozwinięte to właśnie podejście do pracowników, ale też właśnie do ekologii i do regionu.
Czyli ambasador jest trochę takim obecnie autorytetem, prawda? Takim pewnym mentorem, który pomaga znaleźć drogę w tym natłoku tych niesprawdzonych informacji, prawda?
Mhm. Tak, oczywiście. No ja myślę, że no ciężko byłoby nawet tutaj do studentów trafić, nie poprzez takiego ambasadora, tak? No, tak jak mówię, podejrzewam, że mało który student z Uniwersytetu Szczecińskiego wie tak naprawdę, że są takie możliwości na przykład staży czy praktyk, tak? Żeby odbyć w takich zakładach chemicznych. Pierwsze co, no tak sama nazwa mówi, no nie kojarzy nam się to z uniwersytetem, no co moglibyśmy tam robić, tak? A jednak nie, jednak to jest firma, która jest naprawdę duża i oferuje bardzo dużo różnych możliwości i stanowisk, więc myślę, że każdy by coś tam dla siebie też znalazł. I na pewno no nie zamierzamy też, ja też zamierzam jak gdyby z ramienia tutaj Grupy Azoty wziąć udział w targach, które tutaj pod koniec marca u nas na uniwersytecie się będą odbywały, targi pracy. No ale może mam nadzieję, że wcześniej uda się zorganizować jakieś takie spotkanie, być może dla studentów, właśnie przybliżające tą markę, tą firmę. Mam w planach zaproszenie osób, które tam zajmują się jakimiś takimi specjalizacjami, które mogą być faktycznie stricte związane z naszym tutaj uniwersytetem, z naszymi studentami i przedstawić bliżej troszeczkę, tak jak gdyby z pierwszej ręki te możliwości, które znajdują się w danej firmie.
Też możliwości oferują programy prezentowane przez ambasadora i przez firmę, ale też pewnymi możliwościami na pewno jest ambasadorstwo, prawda?
Mhm.
Bo jest to jednak funkcja kadencyjna.
Mhm.
Czy oferuje to chociaż jakieś wsparcie przy projektach, na przykład naukowych, badawczych?
Tak, no dla mnie to na pewno przede wszystkim jest jakieś doświadczenie. Z firmy mogę na pewno też skorzystać o tyle, że ja sama dużo się dowiaduję o tej firmie w tym momencie, tak? A czy ja już się dowiadywałam wcześniej przed składaniem w ogóle dokumentów. No bo tak jak mówię, no też sama rozmowa polegała na tym, czy my w ogóle wiemy o tej firmie dosyć dużo i wiemy, gdzie startujemy. To nie jest tak, że startuję, bo gdzieś ktoś zrobił ogłoszenie, konkurs i idę, próbuję. Absolutnie nie. To jest tak kadencyjna jak gdyby pozycja, więc tylko i wyłącznie na ten kolejny semestr jeszcze będzie trwała, dlatego czasu za dużo już nie mamy, a planów dużo. <laughs> To jest duża firma, więc też każdy nasz ruch musi być przemyślany, przedyskutowany. My nie możemy Gdzieś tam sami też jakichś takich ruchów dokonywać, bo generalnie no, chcemy też i dobrze to wszystko zaprezentować i spójnie przede wszystkim, tak, jak gdyby z działalnością firmy. Dlatego no zobaczymy, co z tych planów da radę zweryfikować. Mam nadzieję, że władze uniwersyteckie też są przychylne tym planom i tym zamiarom i też wspomogą nas, żeby faktycznie coś fajnego z tego dalej było. Bo z tego co wiem, w zeszłym roku nikt z Uniwersytetu Szczecińskiego nie był ambasadorem, 2 lata temu była osoba, więc fajnie w tym roku znowu troszeczkę tym naszym następnym, podejrzewam, już studentom niż 2 lata temu, trochę tą markę przedstawić. A jak mówię, nawet wśród moich grup widzę, które prowadzę, z którymi studentami rozmawiam, no nawet dlatego, że prowadzę takie kierunki, które są związane właśnie z taką działalnością, to studenci są bardzo tym zainteresowani i zdarza się, że właśnie gdzieś tam kojarzą, że mieszkają na przykład w Policach i wiedzą, że te Police są i tam te zakłady są, ale nic poza tym, tak? Także myślę, że no te pół roku będzie na tyle dobrze wykorzystane z korzyścią obopólną dla naszej uczelni i dla firmy. To przede wszystkim, tak? Żeby też studentom to przyniosło jakąś taką no wymierną korzyść, tak? Nie tylko samą wiedzę, ale rzeczywiście, żeby ktoś z tego skorzystał. Taki jest mój cel, tak? <laughs> Przede wszystkim. A jeżeli chodzi o takie moje plany dalsze, no to wiem, że firma jest też, no jak gdyby takie było podstawowe założenie, tak, że dalsza współpraca jest oczywiście możliwa i zobaczymy, jak to wszystko się będzie dalej rozkręcało. Czas pokaże.
Zatem dzisiaj pani bardzo serdecznie dziękuję. Moją gościnią była Ewelina Konarska-Michalczyk, ambasador marki Grupy Police z ramienia Uniwersytetu Szczecińskiego, z którą będzie można zobaczyć się i porozmawiać na żywo już 20 marca na giełdzie pracy Uniwersytetu Szczecińskiego.
Tak. Tak. Ja mam nadzieję, że jeszcze wcześniej się troszkę spotkamy, trochę Państwu poopowiadam o tych praktykach i stażach, jakie są możliwości, gdzie te dane poszukać, bo do marca mamy jeszcze 2 miesiące. Można ten czas doskonale wykorzystać, szczególnie, że teraz luty będzie dla studentów na pewno ciężkim okresem, bo będzie egzaminacyjnym, ale może ktoś tam znajdzie jakiś czas, żeby faktycznie tą firmą się zainteresować i jakieś praktyki, staże na kolejny semestr już zacząć tutaj wyszukiwać, tak? Także ja postaram się cały czas gdzieś tam jeszcze promować tą firmę, a oczywiście zapraszam serdecznie na stanowisko Grupy Azoty. Może to będą nawet 3 stanowiska, bo sama grupa Azoty składa się u nas w ogóle z 3 takich razem pracujących, ale troszeczkę czym innym zajmujących się firm.
Także zapraszam w marcu, a przed tym jeszcze mam nadzieję, że się jak nie zobaczymy, to usłyszymy.
Usłyszymy się z pewnością. Dziękuję pani serdecznie za rozmowę.
Również dziękuję za rozmowę i pozdrawiam serdecznie wszystkich Państwa.
To jest NiUS Radio. Znajdź nas na www.newsradio.pl.